I tam właśnie zaczynamy myć Kubotę L pięćdziesiąt czterdzieści. Przyjechała z budowy. Mamy z nią już drugi problem. Problem jest ze skrzynią, zaczyna głośno chodzić. Będziemy po kolei nagrywać, co działo się ze skrzynią. Mamy już skrzynię w trzech częściach. Uszkodził się wałek od skrzyni wolnej, szybkiej. Tutaj jest akurat te, ta rączka od włączania skrzyni wolnej i szybkiej. Nie jest to dla nas zaskoczenie, bo już w wcześniejszej Kubocie zepsuło się to samo. Tam było pięć tysięcy pięćset godzin, a tutaj mamy jakieś pięć tysięcy godzin. Teraz pokażę ten wałek. Jest uszkodzony ten wałek tutaj. On jest cały i awaria powstaje przez to, że tutaj w tym miejscu chodzi takie dwuczęściowe łożysko i one rozpada się i dostaje luzu ten tryb. A więc ten tryb i ten wałek od razu cały wymieniamy, ponieważ zużywa się ta część, uszkadza się i ta część. Jest to łożysko podobne o, do tego łożyska. Na szczęście jest to dość tanie, bo ten, ten wałek cały kosztuje jakieś coś koło trzystu złotych, te łożysko to czterdzieści, a to e, ten tryb dwieście, dwieście parę złotych, także jest to trochę problematyczne, bo trzeba to rozebrać, ale jeśli chodzi o części, to Kubota L pięćdziesiąt czterdzieści jest w częściach bardzo tania. Mamy już prawie złożony traktor. Czeka już tylko skręcenie niewielkich elementów.
W tej Kubocie akurat zamontowaliśmy rozdzielacz hydrauliczny i zamontowaliśmy tuz. Tuz spawamy sami, tylko zamawiamy u naszego kolegi elementy. Numer do niego podam w opisie.